Teraz głos ma pan poseł Robert Winnicki, Koło Poselskie Konfederacja.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, mówimy o Krajowej Radzie Sądownictwa, a skoro, skoro mówimy o Krajowej Radzie Sądownictwa, to nie sposób nie wspomnieć o pani poseł Krystynie Pawłowicz, która była przez dwie kadencje członkiem Krajowej Rady Sądownictwa. A skoro mówimy o pani profesor Krystynie Pawłowicz, to chciałem tylko powiedzieć, co poprzednio zostało mi uniemożliwione, że ja naprawdę z chęcią zagłosowałbym za panią profesor Krystyną Pawłowicz, za postacią. Pan poczeka chwilę, posłucha, pomyśli, dopiero się odzywa, bo to u pana nieczęste, panie pośle Nitras. E, Szanowni Państwo, chciałem powiedzieć, że z chęcią zagłosował za panią profesor Krystyną Pawłowicz, za osobą z niezwykle bogatym dorobkiem naukowym, za osobą, za naukowcem odważnym, który miał na przykład w dwa tysiące ósmym roku odwagę publicznie mówić o tym, że traktat lizboński, przegłosowany też wieloma głosami w tej Izbie, jest niezgodny z Konstytucją Rzeczpospolitej. Tak, za panią profesor Krystynę, Krystyną Pawłowicz z chęcią bym zagłosował. Niestety nie mogłem zagłosować za panią poseł Krystyną Pawłowicz, ponieważ po przejściu do Sejmu, po zostaniu, jak sama siebie określiła, żołnierzem politycznym PiSu, pani Krystyna Pawłowicz zaczęła przedkładać również w sprawach kluczowych, w sprawach kluczowych głosowań, chociażby dotyczących życia, życia człowieka od poczęcia, zaczęła przedkładać lojalność wobec centrali partyjnej nad lojalność wobec wartości. I niestety wybranie jej, wybranie pana Piotrowicza do Trybunału Konstytucyjnego to gwarancja tego, że będą go zasiedlać nowi Przyłębscy, czyli ci, którzy blokują na przykład, zablokowali na dwa lata rozstrzygnięcie wniosku posłów o um, kwestii aborcji eugenicznej. I dzisiaj na tej sali nawet zbieraliśmy kolejne podpisy. Wiem, że jest ich bardzo dużo już w tym momencie i dziękuję za to również wszystkim posłom partii rządzącej, za to, że ten wniosek również w sprawie aborcji eugenicznej jest ponawiany. Tylko proszę państwa, będzie absolutnym tupetem, skandalem i czymś niewyobrażalnym z waszej strony, jeśli znowu na spotkaniach towarzyskich z panią Przyłębską będzie ustalone, że aborcja eugeniczna i rozstrzygnięcie w tej sprawie przez Trybunał Konstytucyjny ma być blokowane. I chciałem przeciwko temu zdecydowanie zaprotestować i dlatego właśnie, dlatego, że ci nominaci partyjni PiSu to nie są wcale reprezentanci wartości konserwatywnych, katolickich, tylko nominaci z centrali partyjnej, dlatego głosowaliśmy przeciwko tym kandydaturom. Dziękuję.
Dziękuję. Głos ma pan poseł.